Zadowolona? Tak. Zadowolona.
O,
No, nie przejmujcie się. Dobra.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Parę minut opóźnienia, no ale to jest taka zasada, także należy się do tego przyzwyczaić. Za chwilę rozpocznie się, co się rozpocznie? MA, taki skrót jest. Krzyknijcie głośno, przecież to jest wasza szkoła. Mały Azyl, właśnie tak. Zanim jednak się rozpocznie, zanim jednak dowiecie się, co będzie w czasie tego festiwalu można obejrzeć, co robić i na co patrzeć, kilka formalności, które są jak najbardziej niezbędne. Druga edycja festiwalu Teatrów Młodzieżowych odbywa się dzięki uprzejmości pani dyrektor Małgorzaty Wysieńskiej. Po raz drugi w liceum imienia Batalionu Zośka tutaj na Garbińskiego na Woli.
Ja długo nie będę czasu zabierała. Chciałam przede wszystkim bardzo serdecznie powitać po raz kolejny w naszej szkole, zwłaszcza tych, którzy już byli w roku ubiegłym, naszych nowych gości w szkole. Mam nadzieję, że te 3 dni będą owocne i sympatycznie spędzone.
To nie ma wody?
Nie, nie, nie. Ja wiem, że ja będę sławna kiedyś, ale nie.
Nie będziesz.
Nie będę sławna.
Pijesz herbatę czy to?
Patrzeć sobie.
Ej! Bezpośrednio po spektaklu zabieracie swoje rzeczy z piątki, ponieważ będzie tam wchodził szykować się następny zespół. Więc wszystko trzeba zebrać, znieść na dół do naszych tych magazynów albo spakować i nawet zostawić u mnie, ale żeby tu nic nie zostało, to jest raz. Tak, żeby jak gdyby wy nie, tu widownia nie siedzi po to, żeby obserwować, jak wchodzicie przed takimi przerwami.
Nie, ja się boję kamer.
Ty się
Wejdą raz. Kobieta z przeszłością, mężczyzna po przejściach.
Poprosimy cięcie, bo będzie negliż.
Tyle serca na
Ale wyżej. No nie mogę wyżej. Kurczę, nie kręcą ci się wyżej. Czego ty ode mnie wymagasz? Fryzjerką nie jestem i nie będę.
Ale ogólnie samopoczucie jest nie najgorsze, powiedzmy. Nie mówiąc o tym, że boli mnie gardło.
To jest mój chłopie. Znalazł się mikrofon? Nie. Nie. Ja się nie bawiłam.
Teraz będzie
Tu jest, ej!
Aśka! Co to moje?
To moje i chcę, żebyś to położyła na twarz.
Nie,
Dobra.
Potrzebuję kartę.
Jeszcze, tak. No chodź!
Dobra, ja idę do
Tomek. Chodź, ja ciebie umaluję.
Au!
Nie delikatnie zatańczycie, tylko Tomek właśnie ci głowa, tak?
Wiesz, no już na żywioł pójść. Dykcję poprawić, znaczy tak starać się bardziej wyraziście. No nie poprawisz już w ciągu jednego zaśpiewania jeszcze noty.
Ten młody człowiek znowu nas kręci.
Ej, ty jesteś tam? Ej, halo! Mówi się. Tak, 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 mówi się. No, co z tobą? Pijesz, palisz?
Ale czemu w tobie pusto? Czy wiedziałeś, czy myślałeś? Mów, że nie! Wstawaj! Już nie gadaj, nie narzekaj, tylko wstawaj!
Kolejny festiwal teatrów młodzieżowych Mały Azyl był okazją do wymiany doświadczeń teatralnych młodych twórców. Stworzył również możliwość nawiązania nowych bądź odświeżenia starych znajomości.
Dla przyjaciół Basia.
Próby.
Kobiety zapłonęły! Woda zapłonęła!
Spektakle. Zamieszanie w garderobie.
Oh, hello!
Montaż sprzętu. W bufecie.
Oprócz tego, że bardzo trudno mi się dojść do tego kurczaka z samym widelcem, go chyba jednak zostawię. Wszystko jest w porządku, ale muszę się bardzo spieszyć.
Pierwszy raz jemy.
Nie, nie będę jadła obiadu. Nie, nie będę jadła obiadu po prostu. Nie jestem głodna.
Wynocha, idźcie żreć! Won, Ej, teraz jest obiad. Ja mogę sobie zjeść w spokoju. Proszę wziąć...
Był czas na zwierzenia.
Teraz mówi mi o swoim wielkim uczuciu do mnie. Ja mówię jej, tak, też cię kocham. Ja nie sądziłam, że istnieje coś takiego jak prawdziwa miłość. A teraz już wiem, że to jednak to.
Ale był też czas na chwilę refleksji. A wszystko to pod bacznym okiem ochrony.
Proszę powiedzieć, jak ocenia pan stan bezpieczeństwa obiektu? Dziękuję bardzo.
Fajnie, super, miła atmosfera, mili ludzie, wszyscy są dla siebie życzliwi. Nie ma czegoś takiego, że ludzie się nienawidzą czy coś takiego, bo są z innych szkół i rywalizują, tylko jest po prostu miła i świetna atmosfera.
Ej no.
No dzisiaj jestem pierwszy raz na warsztatach, wczoraj w ogóle się nie zjawiłyśmy. No i muszę przyznać, że spodziewałam się czegoś innego, ponieważ myślałam, że będziemy pracowali nad tekstami, no ale i tak pracujemy nad koordynacją, nad naszą współpracą z innymi i po prostu uczymy się sobie zaufać, uczymy się naśladować siebie nawzajem, uczymy się takiej symbiozy w sumie.
Jak jedna osoba była w kole i trzeba było ją podawać sobie, ta osoba, co stała w środku koła, była podawana przez innych i to tak z zamkniętymi oczami, taka rozluźniona, to było dobre. Bardzo nam się podobają i przedstawienia, i warsztaty, i wykłady, i naprawdę ciekawie, ciekawie zorganizowane.
Chciałem was zapytać o wrażenia z warsztatu.
O, bardzo, bardzo przyjemnie było.
Tak? A co wam się najbardziej podobało?
Prowadząca, bardzo fajnie.
Właśnie.
Punkt energii. A, tak, na ostatnim robiliśmy. Naładowałam się przed wyjściem.
Znaczy ogólnie teraz wczoraj byłam na warsztatach pani Aleksandry. No i to było o wiele ciekawsze niż dzisiejsze. Uważam, że więcej skorzystałam, ale ogólnie tak szczerze mówiąc to jakoś nigdy nie byłam nastawiona tak na te warsztaty tak do końca. Nigdy tak nie wierzyłam.
Miało na to, że jeżeli jest w muzeum, to wiadomo, że jak stanie tak i będzie, prawda, oglądać coś, to wszyscy powiedzą, że jest w muzeum. Chodzi też o to, żeby...
Nie można dotykać takich.
Tak ma być. Proszę bardzo, jesteś moją cukierką. Możesz sobie podnieść lewą nogę.
Duże wiadomo są zabawniejsze, ale...
No, goszczę Mały Azyl drugi raz. W ubiegłym roku odbyła się pierwsza edycja tego festiwalu. A goszczę chętnie i dlatego, że u nas takie klasy są kulturowo-teatralne, a poza tym zawsze bardzo cieszę, jak się zobaczy, że młodzi ludzie coś robią ciekawego, ich to naprawdę fascynuje. I ja bym powiedziała, że w tym festiwalu to jest chyba najbardziej interesujące, że są młodzi ludzie, którzy pewne rzeczy są bardzo bliskie i poświęcają wiele czasu, żeby coś fajnego zrobić. I to jest, wydaje mi się, najcenniejsze w tym wszystkim. Bo to oczywiście w dyskusjach późniejszych mowa jest o walorach, oni się przy tej okazji też czegoś uczą. Natomiast to, że w ogóle zafascynowani są takimi formami, to jest chyba najciekawsze w tym wszystkim.
No więc, no więc, no więc, no więc, no więc, Może po prostu spotkaliśmy się w tym domu, droga pani.
Do organizatorów, że my byśmy chcieli, to tu, wszystko jedno gdzie, to ja chcę powiedzieć, że potrzebujemy jeszcze godziny prób, dlatego że czujemy, jakbyśmy dzisiaj dopiero zrobili próbę generalną, a jutro możemy wystąpić i poczuć się w pełni zadowoleni z tego, co zrobimy i odpowiedzialni za nasze błędy.
Jakże o tym
Zapomnieć w pamięci to zatrzeć, lepiej milczeć przytomnie.
I patrzeć.
Czy te oczy mogą kłamać?
Chyba nie.
Czy ja mógłbym serce złamać?
Itp.
Kiedyś to zrozumiesz sama.
To był błąd.
Czy te oczy mogą kłamać?
Ależ skąd?
I mi się bardzo podobało to, że się... Powiem tak. W końcu ktoś się śmiał z mojej piosenki. Bardzo mi na tym zależało. Zawsze w ogóle nikogo nie rozśmieszało to, że tam sobie chodziłam, machałam sobie, prawda, spódniczką, ścierą, talerzem, a w końcu była taka publiczność, gdzie zareagowali tak, jak powinni zareagować. Bardzo wam za to dziękuję. Bez was byłabym nikim. Kocham was. Mua! Dziękuję.
Znaczy ogólnie, prawda, to jest dużo nerwów i taki stres, który powinien dopingować, aczkolwiek tak mówię ja.
Monika Złakowskiej,
Aczkolwiek w niektórych momentach to było bardzo stresujące i przytłumiające to wszystko, co chcieliśmy przekazać. Przynajmniej było tak w moim przypadku.
Ale tym razem jestem
Ale jest fajna kamera. Słuchaj, być w takiej kamerze to A to? Piotrek!
Takie wrażenie, za mało miejsca trochę było. Było bardzo przyjemnie, ale naprawdę w pewnych momentach bałam się, że jury dostanie po twarzy rękawem i to jest bardzo nieprzyjemna sprawa. <laughs> Nie tylko jury, ale przede wszystkim. Także...
Myślę, że jedno z głównych wrażeń.
Wrażenia.
Powiedz o swoich wrażeniach po spektaklu.
Na pewno jestem mokry, to widać.
Kubik jest tu zabrany?
Tak więc jestem zmęczony, a poza tym no, rzeczywiście jest tu troszkę mało miejsca. Znaczy jest szeroko, ale nie, odwrotnie. Jest długo, ale szeroko. To
Wąsko.
Dobre słowo. Jest wąsko, ale długo.
Dobre słowo.
Nie, No, tak jest dobrze.
długo, ale wąsko. Czyli jak?
Jest długo, ale wąsko. O.
Bardzo mi się podobało reakcja publiczności. Znaczy nie był chyba najlepszy nasz występ, przynajmniej jak dla mnie. Ale ogólnie było bardzo przyjemnie. Fajna atmosfera. No dzięki.
Można to zrobić? Tak, można to zrobić. Czy krzesełka? Gdzie jest to krzesło? Czy krzesełka, proszę Państwa, zostały zabrane? Monika, Magda, Laura, ty z kimś wychodzisz sama? Sama. Monika, Magda, Laura. Ja nie dam rady.
Ja mogę do
Ja mogę pomóc. A, no to Monika, Brzezińska mam pierwsza wyjść? Tak. I nadal dobra, ja mam wyjść pierwsza. Będą stronę śmierci robili. Pierwszy wychodzi...
Nie, on wychodzi ostatni. Olgierd.
Ja Beata. Po Beacie wychodzi Monika, potem wychodzi Magda, potem wychodzi Daniel, potem wychodzę ja, potem wychodzi Paulina, też wy razem.
Ja mogę wyjść po
Poczekajcie, wy wychodzicie.
Zero stresu, bo już siódmy raz występujemy, więc...
Zimno.
Lubimy to, kochamy to robić, więc...
Tylko trochę zimno w stopy.
No właśnie, chyba skaleczyłam się, bo trochę brudno jest, jest dużo szkła. Dlatego to jest beznadzieja. No, ale ja kocham tańczyć, więc... Dobra. Ładnie?
Bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Chcesz się napić?
Chętnie. Ale już to później.
Dobrze.
Włącz tam, Jarek, tylko tę kątówkę, te dwie, żebyśmy mieli na jednym suwaku, Bartek.
Bazinko, daj taśmę klejącą.
O, ja się boję, że
Nie kleję do reflektora.
Ja się zawsze denerwuję mocno, więc chodzę, tak.
Jakie uczucie? Takie podekscytowanie straszne. My się nie możemy, wszyscy, cały zespół nie możemy się doczekać tego przedstawienia. Nie wiem, to jest... Strasznie nam się podoba, strasznie lubimy to grać.
Tak, taki power czuję.
Jak się masz, Rosenkranz? Co słychać, Guildenstern? No co słychać?
No jak wszyscy ludzie nie siedzimy na czapce fortuny, ani pod jej obcasem.
Zatem gdzieś w środku łaski jej jej intymne kątki.
penetrujemy
Błazny na życzenie.
Odgrywamy morderców.
Było dobrze. Mogło być lepiej, ale to zawsze może być lepiej. Znaczy, w sumie jesteśmy w miarę zadowoleni, daliśmy sobie wszystko, no prawie wszystko. I myślę, że no, będziemy pamiętać ten występ, bo to było w sumie pierwsze przedstawienie po długiej przerwie.
Było to najoryginalniejsze z naszych dotychczasowych przedstawień od początku naszej działalności. Dziękuję bardzo. Bardzo dobry. Oprócz tego, że nam spadła zasłonka w połowie, no to ogólnie było. Nie, ogólnie jesteśmy zadowoleni, już mamy za sobą, czekaliśmy na to, odliczaliśmy już od poniedziałku godziny do przedstawienia, od 119 chyba wyszliśmy.
Nie
Pakujemy buty i
Tam gdzie były.
Bo ja się potem gubię. Jak mi poskładacie inaczej.
To jest nasze.
Teraz
Tylko idziemy grób sobie wykopać zbiorowy albo jakąś komorę gazową wypożyczyć.
Marta, wszyscy mówili, że dobrze poszło, a ty?
Zasłonka nam spadła, straszne. Nie, ogólnie niezłe. Znaczy... To się to my jako, że tak ładnie powiem, twórcy widzimy to, czego nie widzą tak zwani odbiorcy.
Ale to będzie bez wywiadu, bo my dopiero będziemy przedstawiali to. Pana Zagłobę, na razie nastroje dziwne, trema i tak dalej, to wszystkie klasycznie, ale będzie dobrze. Nasze przedstawienie jest najdłuższe, więc najdłużej będziemy się bali, że tak powiem.
A tak a propos, słuchajcie wszyscy, którzy tu są i wwozili stroje. Jak nie znajdzie się moja chusteczka, to ja nie wychodzę na scenę.
Ale jej nie było.
Nie było. Słuchajcie, wiem, że była ta...
Jak nie wyjdziesz, to dostaniesz tym kijem.
Słuchaj, nie ściemniaj mi tu, wiem, że była chusteczka. Chusteczka ma się
Bardzo się denerwuję, bo nie umiem śpiewać, a muszę zaśpiewać. I nie wiem, jak mi wypadnie, jak wypadnę.
Ta chustka była. Była. Jest? Gdzie jest?
No nie wiem, może tak.
Dzień dobry. Jestem spóźniony i w ogóle zdenerwowany. Trafiłem tutaj ledwo co i w ogóle jest na razie super.
Słuchajcie, Juchu, ludzie, naprawdę znajdźcie mi
Gdzie jest? No to gdzie jest wątorek?
Ale czym ja nie mam szczotki, znajdź szczotkę.
Słuchaj, nie wiem, gdzie są
Jestem załamana, mimo że gram jakiegoś garkotłuka i tak mam tremę.
Nie ma.
Także to skamieniało ci serce, że rad byś nas wszystkich na marach widzieć? Nic nam po życiu, panowie, bo nie masz wdzięczności na tym świecie, jeno zatwardziałość samą.
A gdzie jest Zenek? On ma wąsy.
Prosiłam, żeby kupić co innego.
Cudownie nie mieć nic na twarzy.
Ale teraz chodźcie, zobaczcie, czego się dla sztuki nie robi. Zobaczcie,
Zobaczcie, w ogóle jak można się tak ostrzec? Straszne to, prawda?
Palić na ulicy teraz, no zobaczcie, to wygląda taki. No
Słuchaj, jakbym cię zaczęła na ulicy, przyszła na drugą stronę od razu.
Rodzice mi teraz do domu nie chcą wpuścić.
Oddałam komuś te stówki. Szukałam, komuś oddałam.
Gdzie jest mały kieliszek?
Nie mam pojęcia, ja go nie brałam. Wiesz, on jest małomówny ostatnio, wiesz? Słuchaj. Kura, to jest kura.
Odcinać się od...
No po prostu zmęczony człowiek obejrzał. I zasnął. No chwilę wolnego ma, znalazł sobie, to śpi, no niech odpoczywa człowiek.
Dzisiaj jest tak, łódko, kurczaka, ziemniaki i surówka.
Ziemniaki? A jaka surówka jest?
Z czerwonej kapusty i z białej. Jutro mielony kotlet.
Kotlet mielony, buraczki do tego.
Buraczki i ziemniaki.
Większy kontakt będę miał, większy kontakt. A jak będziesz a wręcz pojechać gdzie nie ma nikogo.
Ale dzisiaj jest 11 listopada. Święto Narodowe.
To też tak chciałam oddać cześć temu świętu dzisiaj, <laughs> że pan Piłsudski przejął, tak, dobrze. No już.
Jak pani obchodzi uroczyste święto narodowe?
Ja dzisiaj rano myślałam pozytywnie o ojczyźnie.
Jak je obchodzę? Obchodzę je w szczególny sposób. Taki, że przychodzę tutaj na festiwal, na Mały Azyl, czuję się tu dobrze z przyjaciółmi, <laughs> no. Nie, a tak naprawdę to myślę, że nijak szczególnie.
W ogóle. Znaczy nie, uważam, że tutaj, będąc tutaj obchodzę to święto, a tak ogólnie to nigdy jakoś tam wielce nie świętowałam, więc nie ma dla mnie to żadnej różnicy.
Występuję ku chwale ojczyzny.
Zażyna. Tłusta. Dość majestatyczna. Siedzi. Nic nie mówi. Koncentruje. Jeden. Doktor profesor Antyfilidor ustawił się naprzeciwko profesorowej. Pomogło. Gdyż Antyfilidor mruknął niby do siebie.
Dwie dziurki w nosie.
Obnażając tym samym dziurki w nosie czcigodnej profesorowej.
Było wspaniale. Dla oka było genialnie. Oczywiście dużo, malutko rzeczy technicznych. Nie mogliśmy się oswoić ze sceną, ale co ci mogę powiedzieć? Tak właśnie było.
Dobrze w sumie. Dobrze. Myśmy nie bardzo byli przyzwyczajeni do
Przepraszam, ja bym nie chciała, żeby oni teraz mówili o tym, co się tutaj wydarzyło.
takiej sceny.
Przepraszam, my na razie, że tak powiem, zamykamy, dobrze?
Proszę Państwa, mamy za sobą już wszystkie spektakle festiwalowe. W tej chwili odbywają się narady jury nad werdyktem festiwalu. Spróbujmy zobaczyć, co dzieje się w środku.
Wszyscy, że oni powinni dostać według
Ale jak? Dlaczego?
No słuchajcie, no oni powinni dostać główną nagrodę, dlatego że przynajmniej...
Nie! Nie! No, nie można im tego dać, no coś się powariowali.
No ale zastanówcie się, wszystkie przedstawienia były o niczym, a to przynajmniej czegoś dotyczyło.
O czym to było? O czym to było? Bo nie rozumiem, o czym to było. Naprawdę, no nie dociera to do mnie, przepraszam, nie dociera.
Pani krzycz na nią!
Proszę stąd wyjść, przepraszam bardzo. Proszę stąd wyjść.
Nie, nie, słuchajcie, nie, nie teraz, nie, nie, to zupełnie jest, odpada. Teraz te... Nie, nie, słuchajcie. Nie, nie, ale nie, to, nie, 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 czekaj, czekaj, no.
Słuchaj, ten dziennik intymny, ja muszę...
Nie, nie da się teraz, słuchajcie, niestety, sorry, przepraszam. Później, nie, panowie, panowie, no, trochę etyki zawodowej, przepraszam.
Wszystko wskazuje na to, że na werdykt jury będziemy musieli jeszcze trochę poczekać. Obejrzyjmy tymczasem litery końcowe.
Proszę Państwa, do czego to doszło, żeby ochroniarz nie mógł sobie spokojnie pospać te parę godzin? Dziękuję.
No i chyba tyle, no.
No nic, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Sorry, jestem kolegą Łukasza, Łukasz musi już iść. Musimy was bardzo przeprosić.
O właśnie, a powiedz, jak ci się podobało na festiwalu?
Bardzo mi się podoba, jest wspaniale, cudownie.
Zostawiam Michała.
To już jest późno, jestem już zmęczony, naprawdę.
I chce nam się spać.
Musimy już iść do domu.
Ale pozdrawiamy szkołę.
Trzymajcie się, buziaczki.
Pa.